No, profesora Janusza Gila poznałem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w Zielonej Górze, kiedy dość niespodziewanie pojawił się na Wyższej Szkole Pedagogicznej, gdzie studiowałem. Byłem wtedy na czwartym roku studiów i tak właściwie nie za bardzo wiedziałem, z czego mam pisać pracę magisterską. I mieliśmy z profesorem Gilem wykłady z astrofizyki. I po tych wykładach zdecydowałem, że pracę magisterską będę właśnie pisał z astrofizyki.
Z Januszem Gilem po, po raz pierwszy spotkałem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Wtedy była tu konferencja w Łagowie, organizowana przez Janusza. I to była bardzo ciekawa konferencja, to dotyczyło pulsarów i promieniowania, i mechanizmu promieniowania pulsarów. W tym samym roku on przyjechał do Gruzji z rodziną i wtedy to się poznaliśmy już bardziej tak.
Po ukończeniu tej pracy magisterskiej, to było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, profesor Gil zaproponował mi pozycję asystenta. Tak przekonał mnie do wspólnej pasji naukowej.
którym były pulsary. Kiedy w latach dziewięćdziesiątych otrzymał stypendium Humboldta i wyjechał do Instytutu Maxa Plancka w Bonn, który posiada największy radioteleskop w Europie, to zabrał mnie ze sobą. I tak spędzałem trzy miesiące na stażu w Instytucie Maxa Plancka i trzy miesiące w jego domu.
Jego cel to na przykład, że on chciał wybudować dobry ośrodek astronomiczny w Zielonej Górze. No, dowolna osoba powiedziała, że to jest niemożliwe. No nie ma, nie ma, a nie ma ani finansów dla tego, ani ludzi, którzy zechcą przyjechać do Zielonej Góry i tu pracować. Skąd? Nie ma szans. Udało się. To jego charakteryzuje. Po pierwsze, on wybierał takie cele, które kazało się, że niemożliwe, ale doprowadzał do końca. A drugie to, że on miał wizję. On jakoś, no, intuicję miał taką, że, że to się da się zrobić. I to, to robił.
Zbudował od zera środowisko astronomiczne w Zielonej Górze, nowe środowisko na mapie Polski.
Jego największym osiągnięciem to było to, że umiał gromadzić ludzi, rozumiał ich potrzeby i to potrzeby takie wynikające no, z tego, co w nauce jest najważniejsze, potrzeby tego, żeby no, każdy pracując potrzebuje czegoś poza książkami, poza e, biurkiem, potrzebuje też atmosfery takiej, która sprzyja jego rozwojowi. I on to umiał stworzyć.
Dokonania profesora Janusza Gila są duże w, dla rozwoju polskiej, ale i europejskiej oraz światowej astronomii. Wyniki jego badań nad pulsarami radiowymi weszły, można powiedzieć, do kanonu wiedzy podręcznikowej. Profesor Gil wychował młodych naukowców, którzy pracują dzisiaj w polskich, ale również i w zagranicznych instytucjach badawczych.
Profesora Gila poznałem, przychodząc tutaj na studia już. W zasadzie wtedy miałem e, no, swoją drogę, pracowałem w innym zawodzie, studiowałem inny kierunek. W zasadzie było tak, że wtedy mm, plan nie przewidywał zajęć z astrofizyki, przynajmniej na początku, więc było tak, że mieliśmy zajęcia po zajęciach. Specjalne godziny, kiedy profesor Gil przychodził I nas uczył tego, co najbardziej lubi, czyli pulsary. Ja byłem ostatnim, który, jego doktorantem, który się obronił. To było już pięć lat temu. Ale myślę, że chętnie y, lubił prowadzić właśnie ludzi, którzy, w których widział jakiś potencjał.
Janusz Gil był również popularyzatorem astronomii. I to z jego inicjatywy niedługo będzie otwarte planetarium u nas, w naszym mieście w Zielonej Górze.
Ludzie mówią, że był wizjonerem. Jak dla mnie to on po prostu realizował śmiałe plany.
Tak, Janusz Gil miał niezliczoną liczbę pomysłów i za to był wśród środowiska naukowego bardzo ceniony. Posiadał również przeogromną energię, którą poświęcał wszystkiemu, czemu się, czym się zajmował, a w szczególności właśnie pulsarom. Czasami miałem wrażenie, że pracował albo myślał o tych pulsarach przez dwadzieścia cztery godziny. Co można powiedzieć, to również to, że nie podchodził do tego z takim dystansem. Raczej, że te badania, tym czym się zajmował, to taka codzienność. Że robimy może coś wielkiego, ale jest to taka sama praca jak każda inna.
Oprócz tego u niego była jeszcze jedna taka cecha, że jeśli ktokolwiek potrzebował jego pomocy i on mógł pomóc, jego nie trzeba było nawet prosić o tym.
Zawsze wzbudzało mój e, szczery podziw do profesora Gila to to, że pomimo ja zajmuję się zupełnie czymś innym niż profesor Gil się zajmował. Rozumiał moje potrzeby naukowe, rozumiał to, co ja, to, co będzie dobre dla mojego rozwoju i ja o nic nie musiałem się pytać, on to dokładnie wiedział. Myślę, że z innymi ludźmi, których on tutaj sprowadzał, było zupełnie podobnie i pod tym względem on był zupełnie wyjątkowy.
Też mm, kibicował mi w moich jakichś takich prywatnych rzeczach. Jak cokolwiek nie robiłem, czy gdzieś wyjeżdżałem sobie sam, to zawsze też się dopytywał, co, co tam, jak tam, jak nie wiem, w jakichś sportowych wydarzeniach brałem udział, też się mnie pytał, albo nawet przychodził kibicować, także przyjaciel.
Całe moje życie w Polsce praktycznie było związane z nim. Dlatego, że on wprowadził mnie nie tylko w kręgach akademickich Zielonej Góry, no i nie tylko Zielonej Góry w Warszawie, tam, no, w astronomicznych, nie takich e, naukowców, astronomów, no i jeszcze w towarzyskich. Faktycznie dla mnie jest taka straszna pustka została, nie?
Janusza już nie ma, będzie brakowało jego energii, jego stylu pracy, jego dynamiki. To, to czym no, takiej olbrzymiej siły motorycznej będzie po prostu brakowało.
Jeśli krótko powiedzieć, on był po prostu wybitnym naukowcem, wyjątkowym człowiekiem i bardzo dobrym przyjacielem.